Siemano, widzowie. Zbieram sobie na drukarkę 3D, więc tak. Mam takie coś. Tutaj są rzeczy i koraliki. No i się bierze jedną łyżeczkę, która kosztuje 9 zł. No i wtedy to się wybiera. Na przykład dwa niebieskie serduszka to są dwa ołówki. Co tu mamy? Jedna czarna koralik to jedna gumka. Niebieskie to zawieszka. Ogólnie na moim Vinted macie wszystko tam opisane. No, są takie rzeczy, mogę pokazać. Gumki, szpinki, kleje, gąbki, przywieszki. No, wszystko. I sobie właśnie chcę zarobić na drukarkę 3D, więc byłoby mi miło, gdybyście coś kupili. No i bardzo dziękuję i nara.